Napisał mi dzień dobry i wyszedł z serwera.
Oho!
500 koła jak coś, 500.
Oli!
Poszło u mnie jakieś ponad 6 milionów.
Oli, weź już sobie przełóż itemy.
Już mam przełożone.
Ma wszystko u mnie.
Już
Ma u mnie chyba z 3 miliony.
Biliony mam. Ej. Widmo.
Kupię tego łaskawińca za 900, to jest popierdolony.
<laughs> To się pierdol.
Celnie za 1, 3,
Ja już nie selam, nie wygrywam.
Sprzedać, żeby się dobrać.
Także ja będę jako umfrent już.
Oli, moja druga czwarta. A ja nie mam już bloku, już nie mam bloku jak coś.
Po co ja w tą anarchię?
Nie ma bloku? No co za pies?
Już nie mam bloku jak coś, Oli.
Jest takie gówno. Szczerze, rapy są dużo lepsze i dużo milsze mają tam administrację.
No bo jest po taniości.
170 miliony.
No a wiesz, oni robią to specjalnie, żeby...
170 masz widmo.
Czemu Umfred nie robi streamów? Nie wiem, quitnął anarchię chyba.
No i ja też tak robię, jak coś ja dobrze się znam.
Aha.
Ja jestem sam, sam.
Grali.
Moja pierwsza.
Halo.
Oli, daj mi to, ja już o to nie idę.
Co ty gadasz?
Czy nie honor? Już poszedłem.
Nie idź, serio!
Jego druga czwarta.
Druga czwarta.
Nie będzie.
Wygrałem.
Umrzesz, masz 11 lat i umrzesz.
Nice. Hydra, koniec?
Wtedy.
Nathan.
Hydra.
Chodź duele, no idę, a topki muszę dać.
Hydra.
Zmęka jest rozjebana, dlatego nie gram tego, nie gram tego.
Hydra.
40 koła, błagam.
No czemu mam ci dać więcej niż wygrałeś? O co ci chodzi wam wszystkim? No ja nie rozumiem.
Oli.
Co?
Hydra, myślisz, że koniec?
Ale co?
Tak, serio, zaufaj.
Moja wina.
To chodź tu. H1 Anna.
Nie mogę tak robić.
Kurde, kusi jeszcze raz.
Nie mogę rozdzielać, jak wysłałeś na daną topkę.
Nie, Oli, nie idź, zaufaj mi.
Daj mi stary, bo jeszcze nie grałem w ogóle.
Tobie ręka chujem śmierdzi.
Zamknij ryj, no właśnie dobrze chyba, nie? Właśnie dobrze, że śmierdzi. Chujem.
Nathan.
Oli, zakończ, serio.
Nie, daj mi.
Moja pierwsza, trzecia.
Daj mi raz zagrać.
Pierwsza i zobaczymy, czy bym wygrał.
Moja pierwsza w pierwszej. I moja druga druga.
Nie byś przejebał.
No, teraz daj mi, teraz daj mi.
Zawaliłbym, no.
Wymiana Nathan.
Nie, niech skończy, Oli, serio, zaufaj mi.
Fryderyk Bambo.
Daj mi ten blok widmo.
Akceptuję Fryderyk Bambo.
A zaufać Alanowi?
Tak.
Nie!
Fryderyk Bambo.
Zaufać mi.
Mnie kusi mu za ucha. Za ucha.
Zauchać.
Za ucha.
<laughs> Zauchać go.
Oli, a ściurkowi dasz? A ściurkowi dasz?
I na minigierkę 1.
Oli... Dobra, rób co chcesz.
Zobaczymy, co on dawał i idziemy duelem, bo to
Dla mnie to jest głupota.
Nie, daj mi.
jest...
Dobra, ufam Alanowi, chodź tu.
Daj mi.
Ej, to są takie chamy jak coś.
Nie.
On
Dawaj ktoś jeszcze
Wymiana
mi tak
łapkę
X
pisze.
też.
Nie pokażę żadnego SMS-a, bo
Jak nie oddam, to cię zjem.
Tylko czekaj, ja sobie już tego, sobie też.
Ale Oli, no zaufaj mi, no.
Jakaś. Dawaj.
Dobra, idź, Alan.
jeszcze
Dobra, idę.
Zaufam Alanowi tym razem.
Wymiana retro.
nauczyli.
Zobaczymy.
Ej, jak ja to trzeba, ale to będę taki
No chleb.
No dobra, ja mam streama, patrz mojego streama po prostu.
ten.
No patrzę, no i już,
Idź.
Moja druga czwarta chleb tostowy.
Boże, Marwi to idiota jest taki tępy niektóry.
Dobra.
Przegraliśmy.
Oli, mówiłem.
No brawo, Alan.
Dzięki, dzięki, boss.
Zostawiam ten blok.
Mówiłem, zakończ to. I teraz będzie cię kusiło znowu pójść, żebyś odrobił.
No tak. I idę.
No.
Oli.
Ja w taki sposób się wyzerujesz.
Tyle daj mi, daj mi, daj mi, daj mi.
No niedziela nie jest pięknie.
Daj mi, Oli, daj mi. Daj mi, Oli.
Nie jest pięknie.
Oli, dasz mi?
Dawaj retro i...
Oli, nie.
Czekaj, mam ten widmo.
Oli, daj.
A ja serio kończę z Anarchią.
No. Dobra.
Oli, patrz, masz pół miliona z 800 koła.
Tepam Napisz ziomek ten niczek.
No ale ja mam tylko 480 koła.
Tyle kasy jak pewnie
Oli!
Tylko.
Oli, już przyszedłem, gdzie ty jesteś?
Napisz mordzie ten nick swój.
Oli, zaufaj mi.
Mogę wam tepkę zobaczyć.
Gdzie ty jesteś? Ryszardowi.
może pograć.
Dobra, TPAX post
Dobra, no jak coś to Oli, pamiętaj co mówiłem.
tekst K.
Pokaż Oli streama Redra.
Zaraz będę.
Dobra.
Ej, skłorim. Łapy ty wydry. Pokaż streama.
No masz.
Redro. Halo, Redro, o.
Dobra, i nie ma trapa, jest dobrze, zapowiada się dobrze. Find the button, zapraszamy. Jest 5 guzików, powodzenia. Okej, okej. Skrzynka jakaś. To chyba nie dla mnie. Dobra. Pierwsze pomieszczenie. Dobra, jest już guzik. Mam, znalazłem. Znalazłem. Gdzie teraz? Tu? Nie. Albo do góry? Nie, chyba wychodzimy stąd, tak? Wychodzimy, tak? Gdzie teraz? Znalazłem przycisk. Malutki. Teraz wyjście mam znaleźć, tak? Jest 5 guzików. A, dobra, dobra, dobra. Ja myślałem, że będzie drugi pokój, dobra. To jeden guzik mam. Drugi będzie gdzieś na ścianie domku na pewno. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu nie ma. To na suficie może?
Chmurce będzie, na chmurze będzie.
Na suficie nie ma. Chmurki. Dobra, jest drugi.
A mówię?
Jestem.
On guzików szuka.
Dobra, mamy dwa dopiero, co jest?
Coś graliście?
Co?
Coś graliście jeszcze?
W pokoiku, ale ładnie.
Nie.
Mały pokoik, ale ładnie pochował.
No i dobrze, że on...
On...
Co to jest?
A.
No, on szuka guzików.
Nie?
Co to jest na anarchii?
Tamte co znalazłem.
To co na anarchii?
No bo to na anarchii jest, co to jest?
Ma znowu kordy pokazane. Ej, on ma znowu kordy pokazane.
Jest.
To jest debil.
Trzeci.
Bez kitu.
Trzeci mamy. W środku będzie.
Tego widz tepnął?
Nie, jak się Redro, ja już
No.
No.
kończę.
Żeby znaleźć 5 guzików.
Nie, debilu.
Tak, nie no, ja już się.
Ja mu napisałem na MSG
Ja tego nie kliknę. Kordy masz pokazane zjebie? O kurwa. No to chłopaki, klikowałem wam tego. <laughs> O nie, czekaj, gdzie to się wyłącza?
Krynicki grip.
HUD? Nie, feature.
Ta, i zaraz mody i ten. Mody i... No, skrypt.
Gdzie?
I teraz zmianki changer.
<laughs>
Armor bar, compact hunger bar, chat on top.
Tych kordów nie widać.
Ej, jakby podniósł zamiast czatu,
No ale to i tak już widać, no już wywalone. Nie wiem, gdzie to było. No whatever, no już pokazałem, no. Już pokazałem. Tutaj czwarty jest. Mam czwarty.
Leci, idioto.
Jeszcze jeden, tak?
Czwarty.
Jeszcze jeden. Sorry chłopaki, sorry, że pokazałem. Zapomniałem o tym.
Ja bym dał im 100 koła. No to.
Okej, raz, dwa, trzy, cztery. Dam wam coś za to.
Już był na streama pierwszy raz, nie?
a nie 10 koła.
Tylko że muszą i tak
Podpowiedź, ja bym nie schodził z
To jest...
być trzy osoby, bo ja ten.
góry, dobra.
Bo ja hostuję, nie
Dobra, dobra, dobra. Czyli drzewko.
Przecież tam był guzik na tej chmurce.
Ma.
Ale on go wziął.
Muszę go znalazł.
Jest, mamy.
O.
Dobra. Fajna minigierka. Tylko czekaj. Ender Chesta kupię.
No, to tylko jedna osoba jest, ale tutaj nie ma.
O, co się jej da?
Tu jest Ender Chest?
Ej!
O, jest. Zasady: nie używaj własnych itemów.
Oli, dajesz mi ten blok widma?
Minigierka parkour. Dobra. Czy jeszcze coś jest? Dobra, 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 dobra.
Oli.
Nie. Nie wiem, jeszcze będę chciała ostatni raz pójść.
Dajesz mi. Nie, nie idź, kurwa.
Ale będę mógł ja Oli dać?
Nie, złota rączka.
No ja dam.
Ale stary, nie idź, mówię o tym.
On mu zaraz człowieku to dam łaskawienie za to da, nie?
Daj mi ten blok widmo i skończ.
Pokaż to.
Masz.
Co za łeb. Widać, że debil. Ja pierdzielę, co on robi?
Ja
<laughs>
Co?
Jeszcze mi raz.
Nie, dobra, nie, co to jest?
Na raz.
Puh.
Bori.
Wow. Wow.
No jak?
Boss.
Nie, co to jest?
Boss.
Pierdolę, nie? Parkury się zachciało.
Mogę to powiedzieć.
Dobra, dobra, przeszedłem parkour, przeszedłem, jest git. Za 68. próbą, ale przeszedłem. Dobra, idziemy tu.
Ej, czemu nie powiedział za 67?
Bez kitu, właśnie chciałem powiedzieć.
Duele, zara duele, zara duele pójdziemy,
A aktywuj
O, ja
spokojnie.
system Windows.
idę. Idziemy, Oli, na duele?
Duelki. I ostatnia, tak? Minigierka survival, zapraszamy. Zasady: nie używaj własnych itemów, okej. Okej.
Co zrobiłem?
Muszą być trzy bloki, wrzuć emeraldy. Dobra, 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 dobra. Nie miałem nic. Fajnie się chłopaki postarali, tylko szkoda, że zlikowałem te kordziki.
Ty, jaki boss?
Podatek.
Boss speedrunu. Łe, boss!
Chcesz potem przyjść na mój quiz? A masz jeszcze? To może na jutrzejszego streama zostawimy, co? Może na jutrzejszego streama, kurczę. Czekajcie, nutę skipnę.
I teraz będę odpala Doomsdaya, Fast Place. Hydra, Oli, idziemy na duele?
Aha, ale Hydry się nie chce zapytać.
Oli.
Czyli Hydry się nie chce zapytać.
No to...
Aha, no dobra, czyli taki jesteś.
Dobra, ale ja się pytałem Hydry.
Czyli taki jesteś, frajerze.
Nie, bo on bierze lepszy Chrysiu, ja to zapamiętam.
Ale Hydra powiedział, że pójdzie. No to chodź, Hydra, idziesz?
Nie, ja se zapamiętam.
No to idziesz?
Zapamiętam, za hydrę.
Dobra, to nie wiem. Faworka, idziesz?
Ja też sobie to zapamiętam za chwilę.
Co, siekiera?
O, co on chłopie robi siekierę?
Debil patyków zaraz nie będzie miał. Co?
Co on zrobił?
Już myślałam.
Co on zrobił?
Tak, cobblestone, no.
Co on w ogóle robi?
Boss.
<laughs> Idziesz.
Ale tu bloki emeraldów.
Debilu, musi rozwalić Dirta, Dirta musi rozwalić, Dirta musi odwalić. Dirta musi odwalić.
Odwalić?
Rozwalić dałem przejść.
On głupi jest. No oni będą możesz nie altować.
No zabij się. No, trochę.
Ja ci zniszczyłem stan konta bankowego.
<laughs>
Halo, Oli.
Jeszcze będzie jedna.
Oli, jaki śmiech.
Łódką przyleci jak boss. Taki piesek.
Co za debil.
Ej! Cheaper!
Generalnie im przyleci. Ej, jesteś zaraz na moim streamie, czy nie? To nice. Stary, nawet nie mam zmianki. Ja nawet nie mam kasy na zmianki, nie? Ja muszę teraz hostować i ten. Muszę teraz kupować zmianki.
Co, biedaku, nie stać na Ender Chesta, frajerze gruby? Ej, zaraz, to temu łaskawienia dla kolegi. <laughs>
30 koła.
Ej, ja chcę widmo grać!
Oli, idziemy wszyscy? Idziemy wszyscy duele?
No nie, Oli, nie graj.
O, cztery. Teraz nie wiem, cztery osoby nagle na lewej i tak nic tu nie przyjdzie.
Ach. Oli, mogę ja dać?
Oli, no.
Dlatego szalkera jak debil, jak cwel największy. 10 koła! Aj, szalkera. Hydra, czyń honory, proszę. Wyczynuj mi ostatni raz.
Ja chcę, Oli, ja chcę. Ja chcę.
Nie, złota rączka, złota rączka, odpal się na ostatni raz, dobrze?
Dobrze.
Powiedz, że złota rączka odda.
Creeper X, ale... No dobra, czekaj.
I Perix, ale
Hydra.
Weź daj tam.
hosta jest jak coś, bo ja nie mam kasy, żeby hosta zagrać.
Czekaj, jak to się mówi? Złota rączka i jak?
Zaproszę do hosta, Alan.
A, złota rączka czyni honory.
20 koła. Chcesz, Ryziu, iść? Chcesz o 20 koła?
Ja pół?
Ale ja nie mam kasy.
To ale hydra na pół?
Ale
Czy ile ja?
Nie.
Chcesz iść, Ryziu, czy nie?
H7 Anna, Hydra H7.
Ja mogę pójść.
H7 Hydra.
Ale no to chodź szybko, CA2.
H7.
Chodź Max 2, chodź Max.
Oli, na pewno chcesz?
Ja nie mogę na jakiś max 2.
Tak, złota rączka czyni honory.
Dobra. Dobra, to czekaj, mój kolega z tobą zagra. Jak wbije w ogóle do mnie. A zaraz jest.
Rec hat, rec hat, rec hat, rec hat.
CA2 rzadko. Spierdolę.
Dobra. A mogę sobie wybrać?
Nie, kołem zakręcę, czekaj. Muszę koło odpalić.
Daj mi wymianę.
Czekaj, muszę koło odpalić.
Dobra, chleb, chleb. A, ty mnie lubisz, co nie?
Muszę koło odpalić, czekaj.
Ty mnie lubisz, co nie?
Co lud? Nie, zabij się.
Weź. Z Cripswinem grasz. Weź napluj na jego ten.
Czekaj, bo ja muszę ten. Koło odpalić muszę. Creeper. Ryziu. Czekaj, dam wam z tego streama. Widać teraz? Widać na... Czekaj chwilę.
Czekaj.
Widać na streamie?
Czekaj.
To... Weź Creeper X i napisz na MSG, czy widać. Kurwa, nice.
Widać?
Nie wiem, czy widać, no to mi powiedz.
Dobra. Jaki masz chleb tostowy po prostu?
Kurwa, Creeper X napisz mi. Ty.
Czekaj, ja ci mówię już.
No to powiedz.
To chleb tostowy.
Nie mogę, ty ile ty będziesz pisał? Kiedy? A mi wywaliło. Czekaj, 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 bo mi wywaliło. Idę tam, idę tam.
Na żywo. Nie wiem, jaki ty masz albo jest, oczywiście masz.
Idę tam, czekaj. Chleb tostowy, idę tam. Czekaj, Creeper X, sorry, jak coś. Dobra.
Dałem ci suba.
No widać czy nie? Tą przeglądarkę.
Przecież ten creep. Czekaj, to wejdź, to wejdź w nią.
Widać czy nie?
To wejdź w nią, no.
Jestem w celu.
Czy opóźnienie jest, czekaj.
Widać czy nie?
Czekaj, no, jeszcze opóźnienie jest. Czekaj, już ci mówię.
Chyba nie widać.
Przeglądarki nie widać.
Nie widać, kurwa mać. Zaraz powiem wam po prostu. Czekaj, zakręcę. Pierdolę, nie widać przeglądarki. Creeper, twoja pierwsza jak coś.
Dobra, ja to czy. Los, no.
No. Creeper. No kurwa, nice. Creeper, Ryziu. Ryziu win.
Grałem.
Czekaj, ile...
2,40 to 4 koła zabierasz. 15 koła dajesz mi.
No wiem.
Teraz jeden. <laughs> Nice, kurwa. Wymiana.
No.
To jeszcze zmianki muszę kupić teraz.
Dwa koła na plus.
Ja muszę sobie przeglądarkę ogarnąć, bo ja nie wiem, o co chodzi. Czekaj.
Daj tego streama.
Aha, bo ja wyłącz... Dobra, kurwa, jestem rozjebany, ja pierdolę.
Ja dwa razy przewaliłem.
Ej, ja jestem taki przejebany.
Cicho, bo przewaliłem dwa o widmo.
Co zrobiłeś?
Dwa razy o widmo przewaliłem i raz wygrałem.
Czemu Alan?
No ja cię coś.
Pytam się go, ile za widmo.
No i no skończ,
Alan, czemu jesteś powalony?
Czekajcie, pokażę wam teraz.
ja pierdolę.
Bo pytam się go, ile
Co?
Dobra, pokaż, powiedz mi teraz, czy widać.
za widmo.
No, czekaj.
To Alan streama ma.
Dobra, cię już patrzę.
No, przed chwilą będzie wygrał.
No bo jest opóźnienie, ci mówię, Jezus. No. Nie widać.
A czekaj, a teraz?
Czekaj. Nie widać.
A teraz, kurwa, no co jest? Pierdolę.
To o co do chodzi?
Hydra, weź mi pomóż.
Co znowu?
Bo nie widać tego, przeglądarki.
To musi restartować przeglądarkę.
Kurwa, rej,
Dobra, jestem plus 40 koła.
patrz mojego streama, Hydra.
Zrestartuj przeglądarkę, kurwa debilu.
Daj mi ten blok widmo i ja go odłożę już.
Hydra, patrz mojego streama.
Hydra już nie grać, nie?
Stary, mogłeś zakończyć, jak miałeś 700 tysięcy.
No mogłem.
No mówiłem ci, żebyś zakończył, ale cię
Hydra, patrz mojego streama.
Chodź.
pokusiłem.
Hydra, kurwa.
Odkładam.
Hydra.
Co ty chcesz, Alan?
No nie widać przeglądarki mi, jak to kurwa ogarnąć.
No to patrz, dajesz sobie OBS-a.
Mówię, zrestartuj!
No.
No, przeglądarka, masz oczko, wchodzisz w przeglądarkę.
Mi też tak było, muszę zrestartować.
A daj właściwości najpierw tej przeglądarki, bo jesteś pewnie zjebany.
Ja zamykam oczy.
Właściwości. A ty dał nie tak, debilu.
No kurwa, no ja nie wiem.
Jest! Wygrałem, wygrałem!
Miałeś nowe okno. O co wygrałeś?
O 100 koła.
O!
Ale to jest przechwytywanie okna, idioto, jak coś. Prawym na
Ja pierdolę.
Jest, dobra.
przechwytywanie okna daj. Prawym na przechwytywanie okna.
Gdzie kurwa? To jest.
No to jest to drugie od przechwytywania gry. Właściwości. I daj, wybierz okno i dajesz ten, przeglądarkę. No, masz.
Dobra, kurwa, zrobię.
Okej. Okej, daj, okej, daj.
Dobra, kurwa, cicho.
No i masz.
Dobra, kurwa, dobra, no.
Kurwa, włączę sobie YouTube'a, no to nice.
No ale ile masz kasy?
On mówi, że ostatnia 200, czy ktoś idzie.
Nie.
Tak.
Idź, idź.
Oli!
Oli, idź. Wygrasz.
O, miał czutkę. Teraz ostatnia o 200. Uu, uu.
Idź, Oli.
Oli, idź.
Jest czutka też.
Idź.
Wygrasz, kurwa.
Idź.
Hydra jest czutka, czy nie?
Jak wygrasz, daję 10 koła.
Daj, ja dam za ciebie, ja dam za ciebie, ja dam za ciebie, Oli.
Czekaj, bo nie wiem, czy czuję czutkę. Nathan poszedł o to. I? Przegrałbym. Dobrze, że nie poszedłem. Oj, tak. Oj, dobrze.
Kurwa, jaki to donate, kurwa, bied.
Nie idź już, zakończ, weź wyjeb jego streama, kurwa.
Dobra, nie! Wywalam tego streama. Już koniec. Dobra, odpalam jeszcze raz.
Ja.
<laughs>
Ja idę na jego duele. Idziesz, Oli, idzie ktoś ze mną?
Nie, na jego duele jest słabo grać. Tam nic się nie dzieje.
Chodźcie, my sami w duel zagramy.
Chodźcie my na duele, no. Ja bym
Oli, stój!
No.
poszedł duele.
Tylko odłóż itemy, radzę ci, jak Stokarz ci napisał.
Tak.
Nie, walić tego stokarza.
Nie oddajesz wzmocnionej ani nic, masz pół miliona i masz milion.
No tylko co tam mam, no?
Mój do 3 miliony jestem,
Przecież na twoim koncie nam 3 miliony tam mam.
2,5 masz, a tam masz te półtorej.
Tam, tu mam, nie wiem, tu mam z 1 500 000.
Czekajcie chwilę, nie odpalajcie, zaraz wbiję na ten. Stara.
No to jak najsoli.
A dwa mam party.
Kurwa, na
Ej,
Ale to
jeden chyba.
Hydra, a rozpoczęło się na tym, że zagrałem o Hydro Trident i przegrałem.
zrozumiem bez... Oli, no Oli, muszę ci jedną rzecz powiedzieć, mogę? Moja pompa.
No. Moja pompa robi pam, pam, pam.
No ja tam jestem na plus z tego 45 tysięcy.
A ja jestem Ryszard.
Oj.
Tyle.
Za nic.
A powinien być 200 koła, jak kurwa za nic?
No ja mam... Ej, stary, mam... Ej, ty zamknij ryj, Shotman.
Kierował ci.
O, ej, mama tego nie słyszała.
Chyba kurwa nie mówiłem.
Boring. Oli, dodaj do partii.
Jakie CH?
Dwa.
Dwa. Dwa jak z barbaru z cukierkiem, nie będziesz berkiem.
Jesteście już?
No.
CH2.
Hydra, odwróć ty! Odwróć ty!
No widzę.
Odwróć! Odwróć! Odwróć!
Ja pierdolę, jaki on jest kurwa głośny.
Odwróć! Alucha, Rysior ducha.
Dobra, dołączcie do party, ja idę jeszcze szybko umyć łapki i siku się zrobić.
Ale zacznij kurwa!
Ty gadasz, robisz, ty gadasz łapki, łapki, Oli, hopie, mama, kapki.
Co? Ale to ktoś będzie sam.
Jak piszesz? Co?
No bo ja jeszcze szybko muszę iść umyć ręce i ten, i siku. To Hydra będzie sam na tych, na krystale wam odpalę.
Ja pierdolę. Najpierw umyć ręce, a potem się wycikać.
Dobra.
I weź ten, weźcie mi...
Zapraszam do
Nie, weźcie mnie nie
Wiesz.
zabawy, urodę mam od mamy, torebka Louis Prady i brokat sypie się.
bijcie. Ej, weźcie mnie nie bijcie, dobra?
Dobra, pany, pamiętajcie tak. Nigdy nie zginie! Ryszardek nigdy nie zginie! Nigdy nie zginie. Czy jestem z Grackiem? Nie, jestem z Hydrą. O, Hydro! Priwiot!
Kim ja kurwa jestem?
Hydro?
Zostawcie Oliego.
Hydro?
Hydra, ty się tam kurwa nie płacz.
Jeszcze nie po co. Mnie łeb napierdala.
Jezu.
Się połóż.
Co?
Łeb nie napierdala.
Połóż się.
To by się kurwa teamy pojebały?
<laughs> Bez kitu.
Pierdolę, jeszcze jutro do budy.
No Jezu, i taka przerwa i teraz do budy, co nie?
<clears throat>
Ej, zginąłeś, Hydra.
Łeb Oli cię odjebał.
Co?
Kurwa, no znowu na robi poszedłem.
Ty padłeś. Bo gdzie jest Oli?
No kurwa.
Odjebałem go.
To niego zabijesz?
No przecież było, że Gracek został zabity przez X.
Nie. Nie, ja dobiłem cześć, co?
A.
Co? A, bo to zapomniałem.
Sam swojego zabijesz.
Bo nie ode mnie.
Gdzie wy jesteście?
Patrzony, nic nie mam. Płacę 120 kółek.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy uciekacie, no? Kundle.
Ale nie! Ci nie dałem tego, nie chciałem ci tego dać, ja pierdolę.
Gdzie wy jesteście? O tu.
Krystala zjebłeś jak coś.
O, Gracek. Baba Juba Gracek.
Padłem, nie!
O,
Nie!
Hashtag Gracek X party.
Ale wiesz, że Gracek był twoim.
Co? Nie, ja byłem z Hydrą.
Nie, z Grackiem. To ja byłem z Ryziem, ty byłeś z Grackiem.
Kurwa, siłę.
Serio?
No.
Fory musiałem im dać.
A to kto się bije teraz?
Do wielkiego bossa.
Gdzie ja, Ryziu, Gracek.
Dobra, to ja walę kurwa ten.
Bo Gracek ciebie odjebał.
Jak?
Już koniec. Normalnie, mam cheaty. No kurwa
Bo on cię po prostu walił
Nie.
to
krystalami.
Co ty gadasz?
kryształy,
Bez kitu, ja byłem z Cfelem.
Dobra, idę chyba do was, nie?
<laughs> To ty kurwa masz, kurwa, jestem cfelem w wyniku.
Ale morda psina gruba.
Ale taka szpizda, pewnie gruba.
Boli jest głupi, Boli jest technik informatyk, nie potrafi tego zmienić.
Elu.
Ja
No będziemy
pierdzielę.
No i widok.
zmieniać, będziemy zmieniać.
No zróbmy tak, że do trzech na tryby.
Daj może się kół. Ale no nie chcę z Grackiem.
No to losowe będą.
Chcę chociaż z Hydrą.
A zaraz zmieniam.
Aż kurwa. Nie wiem się kurwa.
Dobra, kurwa, kończę bo jestem jakiś zjebany.
Baba Ju. Co ty robisz, pizdik?
Co robię?